Witam Was serdecznie na pierwszych poszukiwaniach w 2022 roku. Stamtąd przydreptałem, przepraszam za wiaterek. Korzystamy z pogody. Było już kilka dołków, same śmieci. Teraz kolejny, no niestety też nic ciekawego. <clears throat> Kawałek jakiegoś złomu. No ale cóż, zobaczymy. Najważniejsze jest jak u mnie zawsze pochodzić, spędzić czas na świeżym powietrzu, a może coś wyjdzie. Do zobaczenia przy następnym ciekawym. No i kolejny dołek, słuchajcie. <laughs> Jak tak się rok zaczyna, to ja będę bardzo szczęśliwy. Zobaczcie. Zobaczcie, jaki guziolek. Cały. Tu chyba go trochę trzepnąłem. Tak naprawdę to nie wiem, czy to jest... Ma koronę? Czy nie ma? Zobaczcie. Calutki. Caluteńki. <laughs> Kurde, no. Wiaterku, dziękuję Ci, że też trochę ustałeś. Patrzcie tylko, kochani. Oczywiście zaznaczam punkcik, ale patrzcie, czy tu się da przyjrzeć. Oczyszczę go później trochę. I zobaczymy. <laughs> Witaj nowy roku, witajcie skarby. <laughs> No i super, super. Jakaś pamiątka po kimś odkopana. Fajnie. I zaraz po guziczku kolejny sygnał. Patrzcie, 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 co tu się wyłania. Jest. Jest oto i on. Pan Kapsel. Pan Kapsel z Tatry. No wyosz, wyosz. O, już chyba po paru, paru kielichach, bo nie ostrzy. No, taterka też musi być. Ale guziolek najważniejszy. No i Deusik następny sygnalik pokazał. Patrzcie. Plomba. Plomba. Tu położę. Plomba z połem. <laughs> Jakieś dzisiaj fajne, fajne sygnały. Kar, ekspedycja? No ciekawe. Przepraszam za wiaterek, bo cały czas. No i co? Wyszliśmy.
Powiem wam, że jak wyjeżdżałem z Olsztyna, sypało śniegiem, no ale do tego pola mam 60 km. Także tutaj jest inaczej troszkę. Proszę bardzo. Oj, odwrotnie. Następna pamiątka. Do następnego, kochani. I teraz takie coś wyszło, takie dziadostwo szklane. Od chyba jakiejś lekarstwa. Rzucam to, nie dotykam. Już za późno. <laughs> Ale zabieram to z tego pola, żeby... No wszystkie śmieci zabieram, to i ten, ale ten jest taki brzydki. Teraz deusik. Taki mały dołeczek. Oj. Takie coś. Zobaczcie. Jakiś przewód, kawałek przewodu. Ale powiem, że sygnał był miły do ucha. No, jeszcze się schowało. Kolejny sygnał. Wykopmy go razem. Uciekł. O, mamy kawałek dziadostwa. No co zrobić? Takie sygnały też trzeba kopać. Więc dalej czyścimy pole. Słuchajcie, słuchajcie. Tak sobie szedłem, mówię, no dobra, to jeszcze jakby się monetka jakaś trafiła, coś okrąglasek jakiś fajny. No i patrzcie, sygnalik, dołeczek. Ale co my tu mamy, to ja jeszcze nie wiem. Zaraz oczyszczę i wam pokażę. Kochani, ja już wiem. Mamy piąteczkę. Piąteczka Adolfowa. Ta ładna. Z tą odwróconą, zobaczcie. Ładny jest. Niestety destrukcik totalny, ale kurny. Wypadzik w nowy rok, guziolek. Mam nadzieję, że tam będzie korona na głowie miał. <laughs> No i monetka, piąteczka. Przy mnie monetki to skarb.
Bardzo mało tutaj monetek wychodzi. <laughs> O, jest. Korzystamy, korzystamy. Super, super. Trzymajcie się. Do następnego, kochani. No i kolejny sygnalik, który Deusik wykazał. Udało się w tym odcinku na tych poszukiwaniach odnaleźć także bodajże druga wojna. Także patrzcie, ile historii w ziemi siedzi. Co stało się z tym człowiekiem, który tu strzelił? Super, fajny, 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 fajny dzisiaj fanciki. Cześć, witajcie na podsumowaniu. Złomu się dozbierało. Powpadały jakieś tam żelastwa, nieżelastwa, inne pierdoły, że tak powiem. Patrzcie, jaka pogoda się zrobiła. Słoneczko wyszło. Deusik się grzeje. Pić się zachciało. Rzucamy zeróweczkę nad kolaniki. Na kolaniki bardzo dobrze spisały się. No i dzisiejsze super fanciki nasze, zobaczcie. Zobaczcie to. Piękny. Mam nadzieję i wydaje mi się, że on ma koronę. Tylko chyba go dziabnąłem. Plombeczka piękna. Piątunio. Adolfik. Amunicja. Wszystko to, na co ja zawsze liczę. Niedużo tego, <laughs> ale mnie to i tak fajnie zawsze cieszy. Żaróweczka chlap wpadnie. 60 km do domciu. Musi być 0. No i co? Pogoda się poprawiła. Niestety mam teraz tylko jedno pole do wyboru, ponieważ kukurydzę, pola z kukurydzą wszystkie zostały zaorane, a patrzcie, jaka jest pogoda. Buty. <laughs> Ja byłem na takim polu zwykłym, tam dalej troszkę jest dość twardo. Te pole to też jest jedno wielkie błoto, a tam na świeżo zaoranym po prostu nie dałoby się chodzić. No cóż, dziękuję Wam serdecznie. Jak Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, komentarz bardzo mile widziany. No i subik oczywiście dla naszej pasji. Niech się rozpowszechnia. Dzięki Wam serdeczne. I co? Trzymajcie się. Do zobaczenia.